Jest 5:20. Robimy kawę. Owsianeczka się robi. Płatki owsiane z rodzynkami. Do tego dodamy jabłuszko i trochę miodu. I będzie gitara. Cześć. Dzisiaj mamy 17 marca.
Ekipa jest cała.
Tomciu, Piotrek, Karol i Artur. No i ja, oszołom.
Maniacy o 6 rano.
Maniacy o 6 rano w niedzielę powinni w łóżkach leżeć. <laughs> Dobra, idziemy.
Przerwa na banana w Orlu. Jesteśmy w Orlu? W Orlu. Szprychy połamane już. Nie wiem, czy my dojedziemy do końca. Może wracamy. Spocenie nie jest dobrze.
Spoceni wracają.
Spoceni wracają do domu. To jest obszar Natura 2000.
Nic nie widzę normalnie.
W każdej chwili na do rzeki. Pojechać przez granicę.
Śmignąć.
Od Świeradowa, tam bo jakby sobie trasę kutę zrobił, to cały czas wiesz.
No.
To fajnie wygląda, jak tak cztery czarne rowery jadą. <laughs> No. Jeszcze moc w nogach jest, nie?
O dużo. O Jezus.
A niby jest, wiesz, chyba że manometr, kurwa.
Za dużo. Za dużo.
A weź zobacz u mnie, ty jesteś fachowiec.
Jak to? To kurwa na asfalt, a nie na las.
A widzisz...
A nie ma tego?
Tu sobie postawimy. Szlak czerwony z Lęborka w kierunku Jeleniej Góry.
No i widzu, żałuj, że cię tu nie ma, bo jest zajebiście.
Tak.
Kolorowo, zielono. I na szczęście już bez błota.
Pojedliśmy, kawkę popiliśmy. Bez błota na razie. Chociaż.